Witajcie, dzisiaj szybki przepis na nalewkę z truskawek. Jest akurat początek czerwca, wspaniały czas na przygotowanie tej nalewki. Słuchajcie, wybierajcie truskawki zdrowe, smaczne, słodkie, to jest ważne. Obetnijcie szypułki, ja się nie bawię z szypułeczkami, żeby tam wydobywać, tylko je obcinam. I do co będziemy potrzebować szybko? dwieście pięćdziesiąt gramów cukru przy kilogramie truskawek, sześćset mililitrów spirytusu, cytryna, dwieście mililitrów wody przegotowanej, słój. Działamy. Pamiętajcie również o terminarzyku. Tak wygląda terminarzyk. Będzie link do y, przepisu z mojego, na moim blogu, gdzie będziecie mogli pobrać ten terminarzyk. Oczywiście po co, jak go używać w dalszej części również wytłumaczę. Tak więc, jak już mówiłem, truskawki w proporcjach kilogram truskawek obrać z szypułek, oczywiście umyć, odsączyć i teraz kroimy je na ćwiarteczki, słuchajcie. Na ćwiartki i do słoja. Na cztery części i do słoja. Na cztery części i do słoja. Przesypujemy potem cukrem. Ok, jak już wzięliśmy sobie wszystkie truskawki do słoja, przesypaliśmy to cukrem, one do jutra powinny, do następnego dnia puścić sok. Cytrynę sparzoną wrzątkiem przecinamy na pół, wyciskamy z niej sok. O, cyk i cyk. Druga połóweczka i sok dolewamy do truskawek. Jest w porządku. Teraz zamykamy, wstrząsamy słojem i odstawiamy, słuchajcie, na jeden, maksymalnie dwa dni. Powinny pięknie sok puścić, powinien, powinny truskawki rozpuścić cukier. Oczywiście naklejamy również nasz terminarzyk na słój, na którym odznaczamy. Tutaj wpisujecie swoje proporcje, swoje ilości, które dodaliście. Tutaj datę, początek, odfajkowujecie każdy proces, który wykonaliście i przechodzicie do następnych dat. Już w zasadzie na drugi dzień cukier ładnie się rozpuścił.
Trzeba pamiętać, żeby truskawki nie zakisły, bo jak będziemy długo trzymać, mogą zacząć fermentować. Dolewamy teraz wodę przegotowaną, spirytus, ok, wstrząsamy, odfajkować. To zrobione i odstawiamy na sześć tygodni w chłodne miejsce. Co kilka dni wstrząsać słojem. Niech się to przegryzie teraz.
Po sześciu tygodniach nalewkę odcedzić, zlać do butelek roboczych, odstawić na dwa tygodnie do sklarowania, a po dwóch tygodniach zlać już sklarowaną nalewkę do butelek końcowych, nakleić na butelkach etykiety i odstawić do spiżarni na co najmniej sześć miesięcy. Ja myślę, że nawet na rok właśnie to jest taki minimalny czas, żeby to wszystko się przegryzło. Pozostałe truskawki po nalewce mogą się <laughs> nadać do deserów i ciast. Pamiętajcie, że one są z alkoholem i to dość mocnym, więc uważajcie tutaj na dzieci. A jeśli chodzi o terminarzyk, to pamiętajcie, żeby go pobrać z mojego bloga. Link pod spodem, tutaj pod tym filmem się znajdzie. Wejdźcie tam w odpowiedni przepis, tam będzie plik do pobrania. Naklejcie go na słój i kontrolujcie sobie proces, żebyście wiedzieli, w których dniach co robić. Co daje taki w ogóle terminarzyk na przyszłość? Jeżeli będziecie czuć, że coś jest do poprawy, będziecie mieć w swoim archiwum dokładnie co, kiedy robiliście, ile produktów dodaliście, jakich. Będziecie mogli zmodyfikować według własnych życzeń, według własnych preferencji. Do następnego filmu, trzymajcie się, pamiętajcie o łapce w górę, o zasubskrybowaniu, nie lubię tego słowa, ale suba dajcie. Cześć!